Naszym gościem jest pan Marcin Galibarczyk, dyrektor Departamentu Sportu i Turystyki. Panie dyrektorze, jesteśmy na Forum Gospodarczym Szlaku Świętej Warmii. Czy wasz wydział ma tu jakieś konkretne plany, konkretne przemyślenia, konkretne sugestie?
Generalnie departament i samorząd województwa stara się stwarzyć wszystkim samorządom na terytorium województwa podobne szanse rozwojowe. Tak też jest w turystyce i w sporcie, a szczególnie w turystyce, no, która jest i może być jeszcze ważniejszą częścią gospodarki Warmii. Posiadamy przecież bardzo znane i ciekawe szlaki. Terytorium Warmii, no, w zasadzie przez te terytorium przebiega wiele ciekawych szlaków, tak jak mamy wspaniałe atrakcje turystyczne w postaci zamków, ale też naszej przyrody, rzeki Łyny i nasi partnerzy, samorządy różnych szczebli mogą, a także organizacje pozarządowe mogą do naszego departamentu wnioskować o środki na rozwój tych produktów turystycznych.
No, mówi pan Łyna, ale drugą najważniejszą rzeką w regionie jest Pasłęka.
Tak, ona gdzieś łączy już Warmię i Mazury, bo przebiega i w okolicach Ostródy i wcześniej. Generalnie my mamy jako region bardzo ciekawe szlaki turystyczne. Wszyscy znamy Krutyń i szlak Krutyni, który no jest bardzo oblegany przez turystów, a zadaniem myślę, że dla samorządowców z regionu jest zdobycie może nie równie, ale większej popularności takich szlaków jak szlak Łyny, Drwęcy, Pisy, wielu innych rzek.
Tak, Pisa, Krutynia to są Mazury. Mówimy dzisiaj o Warmii. Czy jeśli chodzi o Łynę, to jakie konkretne sugestie pan miałby?
Generalnie Łyna posiada taką podstawową infrastrukturę turystyczną. Kiedyś samorządy, które leżą nad Łyną, zbudowały taką infrastrukturę. Po latach, bo minęło od tych działań już w zasadzie dekada, jest potrzebne przebudowanie, unowocześnienie tej infrastruktury, przygotowanie nowych miejsc przystani kajakowych, ale takie przystanie kajakowe są też świetnymi miejscami dla odpoczynku rowerzystów. Ta infrastruktura może służyć tym dwóm grupom turystów, tak samo jak pieszym. Są to bardzo urokliwe miejsca, zazwyczaj w zakolach rzeki. Myślę, że popracowanie nad infrastrukturą i oznakowaniem też szlaków rowerowych na Warmii to jest ruch w dobrym kierunku, chociaż oczywiście też nie zapominajmy o kulturze Warmii, o tym dziedzictwie i myślę, że tutaj działania wszystkich samorządów i zebranych podczas dzisiejszego spotkania idą też w tym kierunku, aby o kulturze Warmii i historii po prostu mówić.
Czy wy jako Urząd Marszałkowski macie jakiś konkretny plan odnośnie tego szlaku Świętej Warmii?
My jako samorząd województwa ogłaszamy otwarte konkursy zarówno dla organizacji pozarządowych, jak i samorządów i od kreacji, od poziomu wniosków, które są do nas skierowane, tam idą dofinansowania. Myślę, że kilka takich projektów w ostatnim czasie mniejszych wspieraliśmy. Są to na przykład szlaki rowerowe w okolicach Dobrego Miasta, są to nowe miejsca dla turystów, choćby w Stoczku Klasztornym, przystanie kajakowe w Smolajnach, więc takich pojedynczych inwestycji mniejszych na terenie Warmii jest sporo. Zadaniem tak Stowarzyszenia Święta Warmia, jak tak nas wszystkich zajmujących się turystyką, jest to, żeby całe te działania uspójnić, wzmocnić i później też wypromować Warmię na tle Mazur. Chociaż ja jestem daleki od konkurowania, bo wydaje mi się, że te nasze regiony, one się dobrze uzupełniają, no ale oczywiście Warmia też musi walczyć o swoją markę i pozycję taką też wizerunkową.
I tego się trzymajmy. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.